Praca w zespołach ratownictwa medycznego nauczyła mnie jednej rzeczy. Dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma. Korzystaj z życia. Cześć, jestem Tomek Liber. Na co dzień zajmuję się ratownictwem z pasji. Pracuję w zespołach ratownictwa medycznego w pogotowiu ratunkowym. To, że będę ratownikiem medycznym, wzięło się przede wszystkim z harcerstwa. Już od dziecka wiedziałem, że ja chcę pracować w karetce. Jak już widziałem, że jedzie karetka, to było miejsce, gdzie mówię, to będzie moje biuro, to będzie miejsce, w którym będę po prostu na co dzień pracował. I tak powolutku, powolutku, powolutku do tego się dążyło. Więc harcerstwo zaszczepiło we mnie tak naprawdę ideę ratowania, ideę niesienia pomocy. I stąd też pomysł, żeby zostać ratownikiem medycznym. W pracy ratownika medycznego chyba najtrudniejszym elementem moim zdaniem jest kwestia tego, że nigdy nie wiesz, czego się spodziewać. Każdy dzień twojej pracy, każdy dyżur jest zupełnie czymś innym. To nie jest tak, że przychodzisz do pracy, siadasz przed komputerem i wiesz, że dzisiaj masz do zrobienia dwie tabelki w Excelu, tylko przychodzisz na dyżur i tak naprawdę każde zgłoszenie jest zupełnie innym zgłoszeniem. Od bólu w klatce piersiowej po ciężki wypadek komunikacyjny, gdzie tak naprawdę mimo studiów, mimo przygotowania, mimo wielu godzin szkoleń, nie na wszystko jesteś w stanie się przygotować, nie na wszystko jesteś w stanie być gotowy w danym momencie.
Dobrze, proszę mi powiedzieć, czy osoba jest przytomna, czy nieprzytomna. Rozpoczynamy mocne uciski klatki piersiowej.
To jest dla mnie odskocznia od jakby codzienności i myślę, że też wzięło się to właśnie z trybu mojego życia, czyli to, że pracuję na zespołach ratownictwa medycznego w środowisku dość stresującym, co dla niektórych. Nawet dla niektórych jest to niewyobrażalne, jak można pracować udzielając jakby pomocy. A dla mnie jest to coś normalnego, tak samo jak właśnie sporty, które uprawiam. Ja na przykład odreagowuję, idąc W góry, idąc skoczyć sobie ze spadochronem, chodząc, nie wiem, po skałach czy po jaskini. Dla mnie jest to odreagowanie, dla mnie jest to odpoczynek. Ja uwielbiam odpoczywać aktywnie. <laughs> Moja rodzina może na to patrzeć zupełnie jakby inaczej, ponieważ dla nich to na początku było coś niemożliwego, jak niebezpiecznie i tak dalej, ale teraz w pełni to akceptują i to jest dla mnie też duże wsparcie. Dla mnie praca w zespołach ratownictwa medycznego od razu od samego początku nakreśliła, ok, fajnie, pracuję w pogotowiu, ale jednocześnie chciałbym szkolić w tym kierunku, chciałbym, żeby coraz więcej osób potrafiło udzielać tej pierwszej pomocy. Nasze społeczeństwo jako ludzie naprawdę w końcu dostrzegamy ideę i potrzebę udzielania pomocy, bo tak naprawdę zespoły ratownictwa cudów nie zrobią, jeżeli tacy ludzie jak wy, świadkowie zdarzenia, nie zaczną udzielać pomocy w momencie, kiedy ona jest potrzebna, bo to wy jesteście pierwsi na miejscu zdarzenia, to wy jesteście w stanie zatamować krwawienie, to wy jesteście w stanie uciskać tą klatkę piersiową. My tak naprawdę przejmujemy od was te czynności i robimy to tak, żeby tego pacjenta doprowadzić do jak najlepszego stanu. Ja myślę, że bardzo dużo się już zmieniło i postęp ratownictwa czy postęp udzielania pierwszej pomocy przez świadków zdarzenia jest przeogromny. Co chciałbym, żeby się zmieniło? Ja myślę, że świadomość. Że świadomość potrzeby udzielania pierwszej pomocy i świadomość tego, że bez Was tak naprawdę ci ludzie nie mają tak ogromnych szans, jak tak naprawdę z Wami.